Film ten dedykujemy Limanowej, zawsze przychylnej idei ratowania ludzkiego życia. Zdarzenia o charakterze masowym stanowią jedno z największych wyzwań dla służb ratowniczych, a w szczególności dla ratownictwa medycznego. Masowy napływ poszkodowanych powoduje konieczność współpracy różnych służb ratowniczych, porządkowych i personelu szpitali oraz współdziałania z organami administracyjnymi.
Spoko, chcesz?
Wypadek masowy to zdarzenie, w którym liczba poszkodowanych i rodzaj doznanych przez nich obrażeń nie pozwala na zapewnienie przez jednostki ratownictwa medycznego opieki medycznej zgodnej z przyjętymi standardami w postępowaniu rutynowym.
Halo, halo?
Centrum Powiadamiania Ratunkowego Magda Gąsior, w czym mogę pomóc?
Mieliśmy wypadek, jechaliśmy na wycieczkę.
Gdzie to się wydarzyło? W którym miejscu jesteście?
Nie pamiętam. W stronę Limanową, jechaliśmy Limanową.
Pamiętasz jakieś charakterystyczne rzeczy w okolicy? Tak, tak.
Do Nowego Sącza.
Nie rozłączaj się. Przyjmuję zgłoszenie. Wypadek autokar z młodzieżą szkolną za Limanową na drodze w kierunku Nowego Sącza.
Na miejscowość?
Ustalę.
Uwaga, GBA i SRT, wyjazd, wypadek.
Pamiętasz nazwę miejscowości? Stara Wieś, poczekaj. W Starej Wsi.
To jest w miejscowości Stara Wieś, na granicy Limanowej, w stronę Nowego Sącza.
Pamiętasz, ile osób jechało autokarem?
Zadaniem dyspozytora medycznego jest zebranie informacji dotyczącej charakteru zdarzenia, lokalizacji, optymalnego dojazdu, liczby i stanu poszkodowanych, a także występujących zagrożeń.
Jechaliśmy całą klasą, 24 osoby plus nauczycielka. Proszę.
Czekaj, czekaj na linii. 25 osób.
25 osób ustalone jest, że 25 osób poszkodowanych, pośpieszcie się.
Zrozumiałem, udajemy się na miejsce zdarzenia.
Kochanie, nie rozłączaj się, zaraz do ciebie wrócę. R6, R5, wypadek autobusu z wieloma ofiarami za Limanową w kierunku na Nowy Sącz, miejscowość Stara Wieś, kod 1, wyjazd.
R6 potwierdzam, Stara Wieś, kod pierwszy.
Kochanie, jesteś tam? Zaraz do ciebie wrócę.
Dyspozytor medyczny, przyjmując zgłoszenia o wypadku masowym, uruchamia odpowiednią procedurę.
CPR, wypadek za Limanową, przygotujcie się, wypadek masowy.
Natychmiast powiadamia potrzebne służby ratownicze i policję.
SOR Limanowa dla CPR-u. Bądźcie w gotowości. Kochanie, już jestem przy tobie. Już jadą karetki.
Straż już jest powiadomiona, nawet powinni być przed nami, jednak mają trochę krócej dojazdu. Słuchaj, karty segregacyjne będą potrzebne.
Okej, mamy.
Sprawdź, czy mamy łącznie z arkuszem. Teraz tak, kamizelki.
Dobra, już daję.
Daj nasze wszystkie, dobra, wyciągaj to. Marek, ty bierzesz się za segregację.
Siadam strój.
Dopóki nie dojadą następni, ja będę musiał całą tą stronę koordynacyjną robić. Maciek jest wyłączony, będzie musiał całe rozstawianie karetek robić.